Dobry wieczór.
Jakiejś walki.
Jeśli chodzi o walki, to myślę, że nie spodziewałem się przegranej Łukasza Wierzbickiego, bo wiadomo, liczyliśmy na Łukasza, promowaliśmy go, robiliśmy dużo dobrego dla niego, on na pewno robił też, ale ten rywal no, na pewno nieprzewidywalny był i myśleliśmy, że sobie z nim poradzi. No i nie udało się. Trudno, przegrana, ale nie ma co skreślać chłopaka. Na pewno mu damy jeszcze jedną szansę.
To był twardy, mocny chłopak z wysp. To było widać. Przed chwilą Michał Bańbuła o tym mówił, że tam jest twardy boks i naprawdę każdy potrafi boksować.
No tak jak widzieliśmy, <laughs> bo potrafi boksować i to się stało z Łukaszem Wierzbickim, dlatego myślę, że tam nikt nie kalkuluje. Wiadomo, że ci Anglicy coraz częściej do nas przyjeżdżają, bo nie wszyscy tam boksują na telewizji, a chcą też się pokazywać i promować. Stąd biorą takie walki, tym bardziej, że Łukasz był łakomym kąskiem, no i niestety i to zero w rekordzie zgubił, ale myślę, tak jak powiedziałem wcześniej, nie ma co go przekreślać, na pewno dzisiaj jest załamany, Mateusz też troszkę podłamany, no ale myślę, że na walkę w listopadzie pewnie nie będzie już gotowy, bo pewnie z karty z gali w Dąbrowie Górniczej wypadnie, no ale nie ma co się załamywać. Będziemy robić wszystko, żeby się odbudował.
A w jaki sposób chcecie teraz przedefiniować jego karierę?
No na pewno wiesz, na pewno chłopak musi na chwilę odpocząć, to wszystko sobie przemyśleć, no i na pewno musimy dać mu dwie jakieś łatwiejsze walki, bo wiadomo, że tutaj też Mateusz często tych zawodników wystawia i chce robić sport, a myślę, że to czasami nie jest warto, bo widzieliśmy, że tutaj można chłopaka było poprowadzić jeszcze przez jedną, dwie walki, albo tutaj dać lżejszego rywala, a już na Dąbrowę Górniczą przykładowo tego mocniejszego, no ale stało się jak się stało, no tego już nie cofniemy. Trudno.
A ile walk jeszcze potrzebuje Robert Parzęczewski, żeby wskoczyć na ten mistrzowski poziom?
No ja myślę, że tutaj duże doświadczenie dla Roberta w tym momencie po przeboksowanej 10 rund z Mendy, bo wiadomo, że Robert chce wszystkich nokautować, ale tutaj się nie udało, był zły z tego powodu, ale ja myślę, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo te 10 rund akurat w jego przypadku się przyda, a Mendy to był naprawdę dobry i wymagający rywal, który pokazał te 10 rund, że potrafi boksować, nawet bodajże chyba 3 czy 4 rundy urwał Robertowi. Dlatego myślę, że tutaj też nie było kontrowersji, żebyśmy tego, bo wiadomo, że Mendy dostawał wszystkie walki na ostatnią chwilę i te werdykty były kontrowersyjne, bo robił je na wyjeździe i go tam w niektórych na pewno oszukali. Tutaj był przygotowany na pewno dobrze, bo dostał tą szansę i dostał tą termin walki 2 miesiące przed, dlatego myślę, że tutaj pełne przygotowania. Zawalczył jak zawalczył, cieszę się z wygranej Roberta. No ale Robert troszkę zły, dobrze, że bez kontuzji i myślę, że na Dąbrowę Górniczą będzie gotowy.
Tomek Gromadzki w rozmowie z nami mówił tutaj, że nie jest zadowolony z tego, że sędzia w takim momencie przerwał walkę. Czy rewanż ze Ślusarczykiem wchodzi w grę w najbliższym czasie?
Ja powiem szczerze, też byłem z tego niezadowolony, bo Tomek Gromadzki nie takie bomby przyjmował i przetrwał niejedną walkę, gdzie wyglądał na pewno gorzej, tym bardziej, że to liczenie było tutaj na stojąco. Sędzia mógł mu dać jeszcze szansę, ale też trochę jestem zły, bo Tomek mógł przyklęknąć, żeby go wyliczył i po prostu później jeszcze podjąć walkę, a tak tego nie zrobił. No myślę, że tutaj doświadczenie, ale zadyma jest zadyma i on po prostu daje pełne serce, no i stało się jak się stało. Myślę, że też nie ma co go skreślać, bo daje emocjonujące walki i myślę, że jak na ten poziom i tym bardziej wzbudzanie zainteresowania, to jest naprawdę dobrym zawodnikiem.
Jednogłośna decyzja w walce Brodnickiej była trochę zaskoczeniem?
Ja widziałem na pewno dwoma rundami Brodnicka wygrała tą walkę, ale też się denerwowałem. Wiadomo, że też to jest Mistrzostwo Świata i przyjeżdżając tutaj na teren wroga trzeba po prostu wygrać zdecydowanie. A Brodnicka myślę, że na pewno nie przegrała. Myślę, że tymi dwoma punktami wygrała tą walkę zasłużenie. Tym bardziej, że nie ma co się płakać nad rozlanym mlekiem, bo to wszystko poszło i lepiej brzydko, brzydko, brzydko wygrać niż ładnie przegrać. Dlatego myślę, Mistrzostwo Świata obronione i jedziemy dalej.
Jakie są szanse, żeby w najbliższej przyszłości zorganizować walkę z Saszą Sidorenko?
No na pewno Sasza teraz mam plan na Saszę, żeby zaboksowała w Łomiankach 19 października. Wróciła do ringu po dwuletniej przerwie. Po dwuletniej przerwie i później jakaś obrona, znaczy walka o Mistrzostwo Europy na razie stopniowo, nie ma co się rzucać od razu na Mistrzostwo Świata, tym bardziej, że z Brodnicką, bo to jest zawodniczka z naszej grupy i jedna i druga, to myślę, że w najbliższej przyszłości nie ma szans, żeby Brodnicka zawalczyła z Sidorenko, tym bardziej o ten pas.